Śląscy franciszkanie przedstawiają Pocztówka z Włoch Zaprasza brat Elzear Nowak Mam na imię Elzear, jestem franciszkaninem i od kilkunastu lat posługuję we Włoszech, w nadmorskim Viareggio w Toskanii. Chcę wam opowiedzieć o niektórych miejscowych tradycjach, zwyczajach, ciekawostkach, o których być może jeszcze nie słyszeliście. Zapraszam. Odcinek ósmy. Noc kolorów. Boże ciało w kamejore. Kamejore, małe toskańskie miasteczko, niedaleko morza, położone w wersili, ale w Boże ciało dzieje się tu coś, czego nie da się zobaczyć nigdzie indziej. To nie tylko procesja, to nocna uczta dla oczu, dla rąk i dla duszy. Od XV wieku mieszkańcy obchodzą tę uroczystość, ale prawdziwa magia zaczyna się dopiero nocą, od sobotniego wieczoru, aż poniedzielny świt. Tapetti di segatura – dywany z kolorowych trocin. Na ulicach Camaiore dzieje się sztuka. Grupy mieszkańców, zwane tapetari przez całą noc ręcznie układają ogromne dywany. Używają barwionej trociny i drewnianych szablonów, które pomagają tworzyć precyzyjne wzory. Na dywanach symbole religijne, fragmenty Biblii, ale też motywy przyrody i społeczne przesłania o pokoju, ekologii, solidarności. Tradycja sięga aż XVII wieku. Zaczęło się od hiszpańskich służb dworskich. A w XX wieku trociny całkowicie zastąpiły kwiaty. Noc wspólnoty i twórczości, od późnego wieczora trwa praca, w skupieniu, w milczeniu, ale też w radości i rozmowie. Obok dużych dzieł, mniejsze dywaniki, tworzone przez dzieci, często z prostymi pytaniami: czy życie jest sprawiedliwe, czym jest miłość? To katecheza. Rozsypana na chodniku. Niedzielnym rankiem rusza procesja z najświętszym sakramentem. Kapłan niesie monstrancję pod baldachimem, przechodząc po dywanach, które za chwilę zostaną zmazane. To gest, symbol, to co ludzkie, piękne, ale nietrwałe, jest oddane Bogu. Co zostaje? Zostaje pamięć, zostaje wspólnota. Zostaje tradycja. Boże ciało w Camajore to sztuka ludowa, wykonana z pasją. Dziedzictwo, które trwa od XV wieku, doświadczenie sakrum i wspólna praca setek rąk dorosłych i dzieci. Boże ciało w Camajore to jak nocna modlitwa ułożona z trocin. Znika o świcie, ale zostaje w sercach. Zostaje w dłoniach tych, którzy ją układali, w milczeniu tych, którzy po niej przeszli. To piękno, które nie trwa wiecznie, ale właśnie dlatego porusza głębiej. To jest właśnie żywa tradycja na jeden dzień, na całe życie. Pocztówka z Włoch. Pamiętaj o dzwoneczku i subskrypcji żeby nie przegapić kolejnej podróży do Italii.